Hej, moi drodzy, nie mogłem wytrzymać dzisiaj tego, co chciałbym wam pokazać. Oprócz tego, że testowaliśmy już te bronie, to odkryłem, że na przykład w wulkanie można zmienić tutaj fireballs i ustawię jak najwyżej, o 100 na przykład. I wypróbujmy to na tym. A jak on wielki ten wulkan. Aha! Tego szczerze się nie spodziewałem, no ale że tyle meteorytów jakby spadło na ziemię. No niby to jest ustawione na 100, a to wyglądało na 150. Aha, ej. To budynki ustało. Pewnie spytacie, Bartek, no sorry, że zadziałem mówię o tym, nie. Bartek, a do czego, co jest z tym dynamitem? No i właśnie tak wam odpowiem, że mogę to właśnie zrobić, a tutaj mogę tylko balans to. I teraz, bo już wcześniej majstrowałem przy tym, weźmy tą mapę, bo chcę wam pokazać właśnie, co to robi. O! No tylko jedną bombę i właśnie! To chyba jest potężniejsze niż czarna dziura, ale teraz będziemy testować meteoryty tak samo. Ej, ja zastanawiam mnie, co jest z meteorytami. Aha. A, bo ten meteoryt był ustawiony na 400? XD. Ciekawe, jakbym go ustawił na 0. To zobaczę, jak to pójdzie. Dobra, powracam z tą samą mapką. Później weźmiemy sobie księżyc. I gdzie to było? O, obniżyłem wszystko na 1, a więc ciekawe, jak to będzie wyglądać. Meteoryt spadaj. Ale on ma taką samą siłę jak wcześniej. Och, czyli chyba tego, czy on będzie niszczył wszystko na swojej drodze, czy nie. Raczej nie możemy tego zmienić. Ale czas na bombardowanie. Strzelaj.
Nie o to mi chodziło, strzelaj. Dobra, meteorytem to pierdolę. Aha, dobra, meteoryt nie dał rady. Tymczasem ten dynamit jest chyba najgroźniejszy. No i dzisiaj będziemy... Już dynamit testowaliśmy, to dzisiaj będziemy to, to i to. To tylko trzy rzeczy jeszcze. Do czego magnes? Dobra, XD, to zamiast magnesu to. Sprawdzimy to na tej mapie. To jest wyjątkowo głupia. Ale gdybym podłożył dynamit, to wszystko. Tylko to też ucierpiały. No i tyle. To ustawię tu na przykład. I tu. Aha. Aha. Nie gadajcie, że... Dobra. Kraken. Trafiaj. Sorry, mała kłótnia. Ja w ogóle jakieś auto robiło sobie orła i chyba spadło. Ej, to zrobię to i tutaj. Aha, nawet Kraken nie umie tego chwycić. No. To te bomby. Do czego? Aha, do tego. Bomby na stówę. I tyle. To teraz wiecie, co się dzieje z takimi, którzy grzeszą. Przechodzimy do innego na most.
Zajadaj.
Sorry widzowie, moja mama nie daje mi żyć. To tyle, przetestujemy to na tym moście, który podobno jest najlepszy. To znaczy z tych dwóch. Dobra.
Aha. To miało być 100 bomb. Dawaj 100 bomb. Aha. Czyli ani jedna. Aha, ale to auto i różne śmieci umierają. Jak? Dawać 100 bomba. Właśnie się zastanawiam, czy to 100 bomb. 8. 100. Ma być. Jej! To już lepiej. Bomby są najlepsze. Nie chcę, żeby mi zbugowało grę. Idźmy tu. Aha. Nigdy. Zamierzałem tą drugą aplikację zainstalować. Zapomniałem. Zniżę to na 0. 0. Ciebie tak samo. Close. Aha, i to niby ma niszczyć? No, trochę tam poniszczę. Ledwo co. Byle trzęsienie ziemi jest już lepsze. Zapomniałem wam powiedzieć. Kiedy patrzyłem już na ulepszenia, to zwróciłem też uwagę na właśnie takie trzęsienia ziemi. I patrzajcie, na ile je ulepszyłem. 400, 400. Więc powinno zadgrać. O, a to mówkę też można. Exploding. Nie wiedziałem o tym, że można jeszcze więcej. Aha. To chyba sen. Nie, to nie był sen. To nie jest sen. Close. Close. I znowu mapa. I atomówka. Gdzie ty? Jeżeli się pytacie, co się stało, to zbugowało mi gra. Co to auto robi? Prowadzi auto, auto. Tam. Tam, tam. Ech. I te auto pospadało sobie na słabiaki samochodziaki. A tu podobno miało nic nie zostać, a zostało trochę.
Poczekajcie, tylko dodam. Te lasery i te atomowe są coraz mocniejsze i to mnie dziwi. I wręcz przeraża. 1000, a to pewnie będzie 100. Nie, 50. Znowu przepraszam, ale moi rodzice nie dają mi żyć. Ok, teraz przetestujmy ten laser, który ma 1000 tego i 50 tego, a więc pierdolajcie samochody. I ledwo co zrobiłem, ja tylko tak zrobiłem, a to już wszystko tyle pierdnęło. A teraz to nadal zamierzam. Zły ten zły. Nieznośne to. No i teraz to. Nie wiem, co o tym myślicie, ale ja z chęcią. O, ufolec. Drugi. Wait. No, spadaj. No nie gadaj. Więcej. Pewnie będzie do 1000, więc na 1000. Nie zwracajcie uwagi na te głosy, to tylko głos mojej siostry i mojej mamy. Bla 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 bla. No i teraz. Dobra, to już robi się dziwne. Ulepszyłem to na milion. A teraz wygląda jak atomówka. Czarna dziura. Bez jaj, a XD. Od razu wszystko przyleciało do tej czarnej dziury i wszystko umiera. Przecież ta czarna dziura zjadła wszystko. Nic nie zostawiła. Aha. Z tej gry też będzie kiedyś odcinek. Dlatego, że to nudna reklama. Sorry za tą posłałem reklamę. Nie mogę jej... A, mogę. Znowu.
Reufolc? No nie gadajcie. Skąd ja to wiem? A ciekawe, jak to będzie wyglądać. Wszystko zniszczysz, tak? No, zdecydowanie tak. Ej, a zmniejszę to, bo to chyba jest explode. Zmniejszę to na 1. I tyle ufolcy przylecę. Od nowa. Haha. Ty teraz zniszczysz wszystko. Nie wiem. Ty teraz niczego nie niszczysz? Ok. Też na 1. Czy teraz to zniszczysz? Zniszczysz całe miasto znowu? Aha. Tutaj? Powiedz, że nie. Nie! No samochody wytrwały. Tylko ten blok nie chce być. Zmniejszę na 1. Wszystko. Wezmę na 1. Wszystko. Oj, mam też Worldboxa, więc będziemy mogli też się tam pobawić. Tylko na pewno nie w dzisiejszym odcinku. Być może jutro. Rakieta. No bez jaj. No ludzie, to każdy by to... O ty, to już niezła rakieta. Przepraszam na chwiluczkę. Dobra, słuchajcie widzowie, niedługo będę się żegnał, bo obiadu jeszcze nie zjadłem. A obiad jak zwykle sam się nie zje. A ja wydupuję to, próbuję na moście, który niby jest taki dobry. A ciekawe, czy da się go tak... No. Da się liny. Aha, dobra, na razie tylko liny. Ja wezmę coś takiego. Da się!
I to odkryłem, że nie muszę pokazywać celności. Po prostu trafiaj. Jej! Tatu. No, trafiaj. Nie umie. Aha, co to auto? To już pokąpię się w kąpieli morskiej. No, dawać budyny. Rozwalić te budynki. Wezmę burzę. Nie. Ta burza jest taka, że po prostu będzie burzą. Ufolku, jak sobie radzisz z sytuacją? Tą, że już nigdy nie zrobisz tego. Nie tego. Ej, a wezmę ufola. I na sfera. Da się trafić UFO. A mówili, że nie da się. Haha, ta, to się mylili, byli w wielkim błędzie. Znowu ta rama. A. Z tego raczej, ale wątpię, żeby było z tego też odcinek. Ja nie jestem luz. No to kto to wie? Dobra, robimy tak. Ufolec leci. Rakieta ratuje świat! Właściwie to UFO trochę porozwala, ale to nic. Co? Say what? Ta rakieta. Nie. Ta rakieta zostaje. Będę z tobą tornado szczery. Jesteś najgorszy. A to będzie bombardowanie. Tsunami też niech pójdzie po tsunami. Dobra, sorry, małe znowu nieporozumienie. Moja mama chyba nie docenia, że chcę z wami spędzić trochę czasu. Zjem ten obiad, tylko pierw się trochę pobawię.
A już trzecią falę puściłem tsunami i te bloki nadal się trzymają. No, co niektórych. Aha, dobra. Chyba nie co niektórych. Jak on... On se stoi. Nie, już nie. Aha, ten już się zawalał. Ty, drugi blok. Weźcie to połknijcie, ziomy. Aha, zapomniałem, że mam promień ciepła ustawiony na ciepły. Bombardować. Nawet ufolec. Nie, tego nie trafi UFO. Dawaj UFO. UFO zostało trafione. Za pierwszym razem. Oba te UFO zostają? No. Dobra, koniec kawałów. Nie będzie to miejsca. To co teraz widzieliście? To... Co mogę powiedzieć? Jak myślicie, to się żegnamy. Baba. Jeszcze to nagrywa, no.